Witam was gorąco i serdecznie z tej strony TheDiabelxFifa i zapraszam na trzeci odcinek. Zagrajmy w, w tryb kariery Wigan Athletic. Oczywiście FIFA trzynaście. Teraz czeka nas jaki? Y, no, y, mecz u siebie w Pucharze Capital One. Tutaj musimy podwyższyć pensję naszemu środkowemu pomocnikowi, ponieważ ma jakieś zastrzeżenia co do niej. Się zaraz robi. No to McCarthy był. Chce zarabiać trzydzieści tysięcy, no będziemy musieli trochę ukrócić budżet. Tyle wystarczy, czy nie? Ach, źle, żem obliczył. Tyle w zupełności wystarczy. Gdzie on był? Tutaj. trzydzieści tysięcy. No co jest? Ja pierdzielę. Masakra. Widać, że z rana nagrywane. Teraz już jest gites. trzydzieści tysięcy. A my przechodzimy do meczu. Tak o. Ustalimy sobie skład. No, zbytnio dużego wyboru to my nie mamy. Maloney zmęczony. Może Fraser Fyvie sobie wejdzie. MacArthur trochę bardziej wysunięty, albo Jordi Gomez. Na prawym skrzydle Dico. Środkowa obrona, tutaj nie będzie zmian. Tu również i na bramce. Damy Joelowi czy nie damy? A damy, co będzie. No i takim składem wychodzimy na ten mecz. Podobne stroje do naszych mają. Prawie jak... No na pewno by się łatwo było pomylić. No ale nic, dajemy im wyjazdowe. Legendarne minut pięć. I spotykamy się po... Koniec meczu. Wygrana, wygrana dwa do zera w rezerwowym składzie.
Wygrywają i grają dalej.
Kolejna runda i kolejne przed zespołem.
Gramy dalej oczywiście. Przeszliśmy wszystko pięknie, ładnie. Five, młody nasz zawodnik, pomocnik środkowy, zawodnikiem meczu. No Bencja już w tym meczu nie zagrał tak super jak w, w poprzednim odcinku. Joel na bramce ładnie bronił, nie wpuścił żadnej szmaty. Tutaj trochę gorzej, lewa obrona Mike Olson. Mógł trochę się lepiej postarać, ale i tak nie było źle. Wszyscy dobrze zagrali. Powtórki tutaj. Pierwszy gol dla naszej drużyny. Fraser Five. Chyba. Kogo to było podanie? MacArthur'a. MacArthur podanie do Frasera Five. Five uderza. Piłka jeszcze odbija się od słupka. Kuszczak nie zdołał wybronić i piłka wpadła do siatki. Tutaj Crofts pudło. No, straszne pudło. Tutaj Mike Olson, no. Tutaj się jeszcze zagubiłem. I tutaj Jordi Gomez na dwa do zera. Mocny strzał po ziemi przy słupeczku. No i wygrywamy dwa do zera. I kończy, zamyka nam się okno transferowe. Jeszcze tutaj mamy ofertę za Emersona Boysa oczywiście. Damy dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy. To trochę za mało. No i zobaczymy. O, Stoke City stara się o da danego Welbecka. No proszę, no proszę. O, przyjęli. Może go kupią nawet. Zobaczymy, czy tak kupili. Tutaj jeszcze Bingham na wypożyczenie pewnie. Czemu nie? Mamy dwa miliony. Trochę sobie zmienimy budżet. I tak się zastanawiam, przydałoby się kogoś kupić. Tylko właśnie nie wiem kogo. Obrona trochę leży. O, jakiś młody obrońca środkowy by się przydał. No nic, damy tak do dwudziestu lat. I do, nie wiem, do wartości milion pięćset. Może jakiegoś młodzika nam znajdzie dobrego. No, trochę będzie z tym chyba problem. O, nasz obrońca polski Marcin Kamiński. Może do dwudziestu pięciu lat damy, trochę lepsi będą. Pablo Cesar Aguilar.
Taki, żeby nie był też za wolny, bo w Anglii to trzeba trochę szybko biegać. No ten to akurat za niski jest. A ten taki akurat w miarę by był. Slobodan Rajković. Hmm. Albo nie. Kupimy prawego czy lewego? Lewego chyba nie mamy w ogóle też. Dobrze, poszukamy lewego pomocnika. Trochę te kryteria powiększymy do dwudziestu ośmiu lat, żeby było trochę lepszych zawodników. Ten ma ciekawe statystyki. Fizyczne oczywiście. Może ustawimy też sobie szybkość biegu minimalna na osiemdziesiąt pięć. O, ten jest ciekawy. Może grać też na prawej i lewej obronie, to by się nam przydało jak najbardziej. No, ciekawy naprawdę zawodnik. Jedziemy dalej. Ten nie. Tutaj jakiś młodziutki, Sandiomane. Oduamadi. A to teraz akurat w aktualnie odbywa-, trwającym Pucharze Konfederacji jeden z czołowych strzelców, zwłaszcza Nigerii. No nie spodziewałem się, że on taki mały overall ma w Fifie, no ale szybki jest. No tak jak wszyscy tam z Afryki praktycznie. Taka już ich uroda. No nic, złożymy ofertę za Oduamadiego. Może przyjmie klub, ale wątpię. Nie mają zbyt wielu zawodników na tą pozycję. Jeszcze Shrek, czy tam Shrek, nie wiem jak to się czyta, tych umlautów. Dobra, niech będzie milion trzysta. I jeszcze prawy pomocnik też by się przydał jak najbardziej. Prawy skrzydłowy. Tutaj ma fajnie, wyjątkowo nisko. Jimmy Kebey. McCleary. No, ten jest ciekawy. O, Waldemar Sobota nawet jest. I za niego złożymy ofertę. Milion dwieście. Tak samo jak za Kebey, to nie. Ale za Garetha McCleary'ego również złożymy ofertę.
I za Arellano również. Tylko im damy może tak z milion osiemset. Okej. I symulujemy, zobaczymy. I tak. Reading przyjęło za Gareta McCleary'ego ofertę. Ha, dopiero dołączył do klubu. No to damy im tutaj może z dwa miliony. Milion dwieście i Dicko. I tutaj za Waldemara Sobotę milion pięćset. I oczywiście przyjęli sześć tysięcy. Chcę, tutaj będzie ważny zawodnik. I Varese niestety nie przyjęli. Zostały cztery godziny. Mamy... Trochę zmniejszymy ten tutaj budżet. <clears throat> Hmm, mamy problemy. Już będzie dobrze. A gdzie ja wchodzę? Czyli gdzie to było? Się przyjmowało tych zawodników. Kurde, nie pamiętam. Ach. Negocjacje? Chyba tu. Tak jest. <clears throat> I ja zrobię małe cięcie i zobaczę sobie gdzieś na stronce jakiegoś taniego, e, dobrze rozwijającego się młodego, prawe, lewego pomocnika i zaraz do was wracam. No dużo nie znalazłem, tylko tego tutaj w tej cenie co mamy na razie. Wątpię, żeby przyjęli. Jakiś super to zawodnik nie jest, ale do osiemdziesięciu czterech patrzyłem, że się rozwija spokojnie, więc z osiemdziesiąt osiem może powinien osiągnąć za parę sezonów. Jak będzie regularnie oczywiście grał. Tutaj mamy ofertę transferową. Oczywiście przyjmujemy, bo nie jest nam do niczego potrzebny. <clears throat> Tutaj nie do przyjęcia, czyli już nie kupimy go. Tutaj Butman też na sprzedaż.
<clears throat> No, James McCarthy chce odejść. No, skończyło się okno transferowe, więc w tym, w tej rundzie na pewno nie odejdzie. Może w następnej. To już on sam zdecyduje. O, i teraz popatrzymy sobie właśnie na jak rozwijają się nasi zawodnicy. Tutaj João Cancelo ładnie się już rozwinął. Dwa. Ivan Ramis jeden. Tutaj dostał tylko odbiór piłki, ślizg i przechwyty. Fi Minor Figure Watch, jak to się tam czyta. Olson. Fraser pięć E. Bensia już dwa overall. Już ma dribbling osiemdziesiąt dwa i podkręcenie osiemdziesiąt trzy, no proszę. Świetne statystyki. No i tam już dalej za bardzo nie ma co patrzeć. Tutaj jeszcze Waldemar Sobota. Widzimy. No i teraz czeka nasz, no, czeka nas ciężki no mecz. Z Manchesterem United to będzie ostatni mecz w tym odcinku. I to jeszcze gramy na Old Trafford. Damy tobie szansę. Espinoza już powrócił. Jako Aruna Kone. Waldemara Sobotę damy na ławeczkę. Ok, skład ustalony. I przechodzimy do meczu. Deszczowo niestety. To będzie się ciężko grało. No ale może się uda. Nie będzie źle. A ja się z wami żegnam i spotykamy się po meczu. <laughs> No zaraz zobaczycie wynik.
Nie dominowali dzisiaj na to znalazło
Masakra. To co zagrał Manchester United w obronie zwłaszcza. Tak wysoko wysuniętej obrony to ja jeszcze nie widziałem.
roznieśli rywali.
Po prostu podanie górą i no gol.
Triumf.
Tutaj Waldemar Sobota wszedł bodajże w siedemdziesiątej dziewiątej minucie na boisko. W dziewięćdziesiątej pokazał się świetnie na podanie prostopadłe górne. E, przejął i wykorzystał swoją szybkość. Mimo że nie jest jakimś rosłym zawodnikiem, to udało mu się wygrać pojedynek e, w bark w bark e, z bodajże Rio Ferdinandem albo Johnem Evansem, coś takiego.
No i strzelił gola, no ale siedem do dwóch na Old Trafford, no naprawdę imponujący wynik. Aruna Kone hat-trick, McCarthy, McManaman, Jordi Gomez z rzutu karnego też ładnie w prawy górny róg. Siłowy strzał. No tutaj akurat mogliśmy się tego spodziewać. Zawodnikiem meczu Aruna Kone, Lindegaard pięć przecinek cztery, Bittner, no słabiutkie oceny. Teraz nie ma wszystkich niestety akcji. Szkoda, no ale nic. Kagawa tutaj w siódmej minucie. Już było jeden zero dla nas, w czwartej minucie zdobył gola Aruna Kone, a tutaj wyrównanie na jeden do jednego Shinjiego Kagawy tutaj. I potem właśnie zmieniłem Joela, bo zapomniałem, że on został tam właśnie na bramce po tym meczu z Brightonem. Nie zauważyłem go. Tutaj Wayne Rooney to już było chyba z cztery do dwóch dla mnie. Znaczy cztery do jednego i teraz cztery do dwóch tutaj po tym golu. Tutaj Jordi Gomez już na sześć do dwóch. Ładny strzał w prawy górny róg. I tutaj właśnie to o tym mówię. Ładne zagranie. Waldemar Sobota tutaj jeszcze wyszedł sobie, podkręcona piłka lekko. I znowu gol. Świetnie zagrali nasi piłkarze wszyscy. Pochwały dla nich naprawdę. Tutaj mamy komunikat, Beausejour gra coraz lepiej. No i następny mecz na... Chyba będziemy... To jeszcze symulujemy sobie ten mecz. Trochę bardziej rezerwowy skład wystawię. No tutaj z Doncasterem nie ma sensu takich meczy grać w ogóle. No dużo z naszej drużyny się załapało. <laughs> No ustawimy sobie tako Alcaraz, Joel, Caldwell. Tutaj nie zmieniamy. Ben Watson, Gomez i Five. Tutaj Waldemar Sobota, Yacine Benzia i Daniel Redmond. Zapiszę sobie jeszcze i symulujemy mecz. Wygrana dwa do zera. Five i Maloney. Jeszcze mieli czerwoną kartkę. Nagroda z turnieju, tutaj jakieś małe kwoty. No i teraz w tym odcinku na koniec już sam ustalimy sobie tylko skład na następny mecz. Tutaj zostaje tak, tak, a nie inaczej.
Ivan Ramis, Figueroa tutaj. Ben Watson to nie. McCarthy z przodu. Espinoza i Gomez. Sobota. Zagra? Czy nie zagra? Hmm. Nie, zagra sobie McManaman. Tutaj Beausejour. Tutaj skład akurat, ławka jest, wszystko świetnie. Oprócz tu trzeba tylko to zmienić. No i to będzie na tyle w tym odcinku. Zapraszam do subskrybowania i dawania łapek w górę. I komentowania oczywiście. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.